Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Kryser, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, witam was bardzo serdecznie yy, w sypialni, w sensie mojej sypialni, haha. Dobra, nie wiem o co mi chodziło, nieważne. Witam was bardzo serdecznie, w poprzednim odcinku polowaliśmy, no i trzeba odpocząć, widzowie, dlatego staram się odespać godziny, których nie spałem w nocy. No i witam was bardzo serdecznie, więc zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczek, że jeszcze tego nie robicie, bo jeszcze większość z was tego nie robi. I sorry, że nie było dawno filmów, ale szkoła, byłem chory jeszcze, w sumie cały czas jestem chory, ale nieważne. I nie było czasu, więc przepraszam. Ale słuchajcie, to jest news, którego byście się nie spodziewali. Totalnie byście się tego nie spodziewali. Z powodu tego, że dawno nie było filmów, w ten piątek chyba, chyba jeśli będą filmy w ten piątek, to w ten piątek osiemnasta nuta. Aż, aż rozwaliłem fotel normalnie, ale tak, tak, nuta Krysera w piątek o osiemnastej. Nie wiem, w który piątek, ale w ten najbliższy. Nuta Krysera w piątek o osiemnastej. Musisz być i słuchaj, no musisz po prostu być, bo Kryser wraca, może nie z bangerem, ale z ciekawą nutą, więc taka nowina, więc czekaj na piątek. A w tym czasie wpadnij na Instagrama Kryser pięćdziesiąt pięć, taki fajny Instagram, oraz na serwer Discord Team Kryser, jeżeli jeszcze nie wypadłeś, więc wpadnij koniecznie. No i co? Nie będę przedłużać, zostaw łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek. No i rozpocznijmy dzisiejszy odcinek. Dobra, więc w takim razie trzeba wstanąć, pyk, no. Ej, X D. Dobra, ruszymy się, to może tak będzie najlepiej. Więc witamy was bardzo serdecznie, jest ranek, zaczynamy ten oto dzień. Tu leży mój plecak i tyle udało mi się zebrać mięsa. W ogóle tu są te wszystkie itemy. Wszystkie itemy. Moje jedzenie tu nawet jest X D. I tak, jest ta baranina. Ja szczerze dużo mięsa nie zdobyłem, bo zdobyłem go tylko tyle. Więc dużo mięsa nie zdobyłem, tak szczerze, więc trochę lipa. Ale dobra. W ogóle u mnie śpi Stanisław, bo przyjechaliśmy od razu do mnie, powiedziałem, że ten, więc trzeba go budzić. E! O kurde, chyba go za bardzo obudziłem, bo aż go zdenerwowałem. Stanisław, Stanisław. No słuchaj stary, ile ty mięsa zebrałeś? Więc fajny, w ogóle fajny plecak ma, więc zobaczmy, ile ten ma. Kurde, on więcej mięsa ode mnie zebrał, god damn it, kurde. No dobra, no to ten, jak chcesz, to możesz iść się umyć, a ja w tym czasie ogarnę tu trochę u siebie. A więc w tak, tym czasie, skoro Stanisław poszedł się myć, bo poszedł się myć, to też po pierwsze co chyba, to zapłacę za czynsz. Aktualnie na koncie mam trzynaście tysięcy trzysta czterdzieści jeden zeta i dwieście pięćdziesiąt musi zniknąć stąd. Więc teraz na koncie mamy trzynaście tysięcy dziewięćdziesiąt jeden zeta. Dobra, skoro sprawy pieniężne są rozwiązane, to teraz tak. Wezmę od niego to mięso, pyk, pyk, żeby to wszystko razem zestakować. Skórę zresztą też wezmę. Pyk. Więc pyk, pyk, pyk. Kurde, teraz razem to mamy więcej tego mięsa. Ale teraz tak. Ja mam jeszcze wełnę. Więc biorę tą wełnę i teraz tak. Hmm. A, te wszystkie picia wody, energola, którego mam. Muszę pochować sobie to sobie do lodówki, bo mam tego za dużo, za dużo. Dobra, pyk, pyk, to pyk, pyk, energol się... Aha, energol... We... A nie, dobra. A i to jest nasza, a tu są picia, butelki. Butelki to mogę do kosza. Pyk, do kosza z tym. To są te rzeczy w ogóle. Cały czas się zastanawiam, co z tym złotem. Nie było żadnych komentarzy związanych z tym, co mam robić, więc po prostu nic nie zrobię na razie z tym faktem. Ale napiszcie, co mam zrobić z tym faktem, że znalazłem złoto tam, więc piszcie. Karabin, tą snajperka, zostało mi się tylko dwa naboje, więc chyba jak sobie nią wezmę, to może się chyba nic nie stanie. Ubrania się przydadzą, pyk, pyk. Więc schowam to do szafy, zawsze się tu, a to, to lepiej schowamy tutaj. Pyk, i została mi się tu woda, a i tu mam jeszcze siekierę, to siekierę, tą, którą znalazłem też, zaniosę do garażu. Eee, pyk, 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 kurde, no nie mam miejsca w tym garażu. Dobra, zrobimy tak, mam tu motykę, więc zrobimy coś takiego. Pyr, py, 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 py. Niech se to będzie, bo to po prostu. Więc ogarnąłem tu, więc ogarnąłem tu trochę, więc teraz jedynie to tylko poczekasz, aż Stanisław wyjdzie z tej łazienki.
A few moments later.
Dobra, w takim razie Stanisław się wykąpał, więc jedziemy. Dobra, to wsiadamy do furtki i musimy jechać na te stoiska, bo oni tam sprzedają to całe mięso, więc musimy jechać do Odwej Dzielnicowej, ponieważ tam czeka chłop, który będzie chciał kupić to mięso, więc bez przedłużania postaram się... A! W ogóle tak patrzę na te pola, słuchajcie! Na samym odcinku czekają nas żniwa. I dzisiaj też cały odcinek przygotowań do żniw. Więc masakra, masakra, widzowie. Dzisiaj będzie zapierdziel, tak można powiedzieć. Dobra, skręcamy tu, tylko bezpiecznie, bo ja, wiecie, umiem rozwalać samochody. Właśnie o tym mówię. Więc muszę naprawdę uważać. Naprawdę, dobra.
I tu są te stoiska, więc ja tu muszę tak do, dobrze zrobić, żeby nikomu nie zrobić krzywdy. Bo ja umiem zrobić krzywdę, jak wiecie. Kurde, rozwaliłem chłopowi stoisko. Dobra, robimy coś takiego. Michał, Boże, cały czas mówię Michał. Stanisław powiedział, że mam iść to sprzedać. Więc, a on poczeka, no dobra, ale czemu ja, czemu ja? Dobra, to jest to stoisko, więc biegnę, biegnę, biorę to mięso całe. Wełnę to chyba wątpię, że weźmie. Dzień dobry, ja chciałbym sprzedać mięso. Powiedział mu, żeby dać, no to patrz. A, skórę też mogę mu dać, no to, to będzie to wszystko, no to niech to pan se zważy i niech powie. Krowa X D. cztery tysiące? No, ja cię kręcę, no w sumie dużo, no to ja poproszę pieniądze. Dobra, wy, ja niby mam te pieniądze, ale jak ich nie widzicie, nie będę brał sobie na swoje konto, bo to nie jest dla mnie, tylko dla wszystkich, a było nas czterech, więc mam nadzieję, że będzie po tysiąc na głowę. Więc masz, Stanisław, pieniądze. Dobra, niech se tam przeliczy, ile jest dokładnie. A ja w tym czasie jadę na gospodarkę, można tak powiedzieć. Dobra, dojeżdżam do sta- wielkiej rezydencji, no może nie wielkiej, ale rezydencji pana Stanisława. O, Michał już jest, więc gitara, gitara. Ja sobie raz zajeżdżę se tu, pyk. Stanisław mi powiedział, że... Czekaj, muszę zgasić ten silnik, bo nie słyszę własnych myśli. Że ma ode mnie tysiąca za ten, więc wyjmuję kartę. Tysiąca za te... No za to polowanie, Jezus Maria. Więc mamy czternaście tysięcy dziewięćset jeden za... Boże, czternaście tysięcy dziewięćdziesiąt jeden złotych. Sorry, że jestem taki nieogarnięty, ale to normalne jest w sumie u mnie. Michał, słuchaj, i wy też słuchajcie, widzowie. Musimy przygotować bardzo dużo rzeczy. Pudełka są nam potrzebne, jest nam potrzebny tir, drugi kombajn, bo tym razem będziemy kosić w dwójkę. Trzy rzeczy są do zrobienia. Plus Stanisław kazał mi jechać jeszcze po pewną paczkę do jakiejś firmy. Więc... A, i paliwo, więc mam pięć rzeczy do zrobienia. Więc słuchaj, kombajn jest nam potrzebny, więc ja idę po kombajn, a ty z... przyszykuj, zobacz, co z tym vanem nie tak, bo coś jakoś dziwnie się trzęsie. Jak zwykle yy, ten Stanisława, Stanisław sobie dziś pojechał, a ja mam od tego to sąsiada pożyczyć kombajn, więc idę do niego. On jest Mariusz, jeśli dobrze pamiętam. Cześć sąsiad, pamiętasz mnie? Więc słuchaj, jest sprawa, potrzebuję pożyczyć kombajn. Powiedział, że mogę brać, więc dzięki wielkie, jak coś, będziesz chciał coś za niego, jakiś hajs, to do Stanisława. Dobra, a ja idę po kombajn. Kurde, jaką chatę mam. W sumie nie taki wypas. A, to jest ten kombajn, dobra, więc biorę ten kombajn. Pyk, pyk. Paliwo jest, jest, więc dobra, wyjeżdżamy nim. Kurde, ale zmieszczę się? Dobra, chuj, to jest Minecraft. Ej, nie wyjadę nim! A nie wyjechałem jednak, dobra, wyjechałem jednak. Myślałem, że już nie wyjadę, ale wyjechałem. A tutaj się zmieszczę? Zmieszczę się, dobra. Więc mamy drugiego tirowca. Znaczy, Boże, tira. Yy, kombajna! Sorry, nie ogarniam.
Więc tak, kombajn drugi gotowy. Trzeba wszystko przygotować. Co jest z tym vanem? Czemu się tak trzęsie w sumie, nie wiem. Może ma z downa na przykład? Znaczy nie wiem, może nie tak. Jakieś takie tiki, że mu się tak... Czy coś, nie wiem, nie wnikam. Dobra, muszę coś zjeść. A nie, to bardziej muszę coś wypić, bo to... Że pudła przygotujemy sobie na sam koniec, bo to będzie najłatwiejsze. Dobra, wyjeżdżam drugim kombajnem. Więc dobra, mamy dwa kombajny. Pyk. Więc kombajny są już gotowe. Trzeba teraz tak, załatwić paliwo. Zdawaj, Michał, jedziemy do miasta. Dobra, witamy w mieście, proszę państwa. Teraz tak, musimy zajechać pod stację benzynową. W ogóle tyle mam już czasu ten mod na te samochody i nadal nie wiem, czemu nie tracę paliwa, ale nieważne, nieważne, nieważne. Dobra, witamy. Może tak, staniemy tak, jakbyśmy chcieli zatankować. Cały czas to auto trzęsie, nie wiem, co z nim jest nie tak. Może ma jakieś tiki czy coś. Nie wnikam. Dobra, zaparkujemy tutaj. Więc zgaszę silnik. No, trzęsie się, jakbym miał... Michał... Więc Michał, czekaj. Jezu, zobaczcie, kto w tym wanie się trzęsie. Nie wnik. O, nie, nie przestało. Cały czas się trzęsie, jakby coś było z nim nie tak. Życie... Całe życie było coś z nim nie tak. Dobra, nieważne. Sklep benzyna. Dzień dobry, ja chciałbym wykupić, no, z tak, z, no, z bardzo dużo kanistrów. To ile bym musiał zapłacić? pięćset, no dobra, pięćset, więc... To ja tak, niedługo tu pan Stanisław Nowak. No, Stanisława Nowaka proszę zapisać, żeby zapłacił. Dobra, więc gitara, ja mogę wziąć, powiedział mi gdzie jest, więc do widzenia, do widzenia. Dobra, gdzieś tutaj było w tym. A, skupiłem na tego dziewięć, więc... Paliwa na zapas. Teraz, poczekajcie, bo musimy tak, mamy gotowe kombajny, mamy gotowe paliwo, nie mamy jeszcze, tak, nie mamy jeszcze tira, więc jedziemy do Odrej Przemysłowej po tirowca, który też jest gotowy. Tylko trzeba to wszystko odebrać. A Jezu, a ja zaraz tak wjadę, że to pozwolę, a ten van ma downa. Ewidentnie. Więc zjeżdżamy i jedziemy po tira.
Many, many minutes later.
Dobra, w takim razie dojechałem do Odwej Przemysłowej. I teraz tak, bierzemy tira, który już powinien być gotowy chyba. Słuchaj, Michał, ty jedź furgonetką już w ogóle. Michał lewituje X D, dobra, nieważne. Dobra, szybko jakiś papu. Jedz papu. No jakaś bułeczka. Dobra, idziemy do tej pani spytać się, czy jest tir. Bo tutaj jest to zawsze miła pani. Dzień dobry, ja przyjechałem po tira na nazwisko Stanisław Nowak. Czeka na mnie tutaj obok, więc dziękuję pani bardzo i życzę pani miłego dnia, do widzenia. Dobra, więc w takim razie to jest nasz tir, podejrzewam. No, no tak, bo to są atrapy.
Więc jedziemy teraz po tą paczkę przy okazji, bo mamy po drodze. Więc teraz jedziemy po, teraz jedziemy po tą paczkę, bo mamy akurat po drodze, więc zajadę po nią. W ogóle widzowie, muszę wam powiedzieć coś. Ostatnio coś, nagrywanie w Minecraft Farm stało się na mnie naprawdę trudną rzeczą, bo wszystkie mody się ze sobą gryzą, Minecraft cały czas laguje, o właśnie o tym mówię. I masakra jest, masakra, zaczynam się powoli denerwować nagrywając tę serię. Ale robię to dla was, więc mam nadzieję, że doceniacie to, więc dobra, nie będę przedłużać, jedziemy w takim razie. Dobra, Żorowice Górne i mieliśmy tu przyjechać, do tego czegoś dziwnego, co to jest w ogóle za logo, nie wnikam. Jakaś firma, tylko co to jest za firma? Też chciałbym to wiedzieć. Mam nadzieję, że jak tu se... Kurde. Mam nadzieję, że jak tu se zaparkuję, to nikomu się nic nie stanie. Przede wszystkim mi się nie oberwie. Bo znajdę wejście tu gdzieś, yy, tutaj chyba... A nie, tu jest wejście, tu jest wejście, tu jest wejście. Wygląda podobnie jak tamten budynek. Yy, co to w ogóle jest? Yy, hurtownia pomidorów Anny... <laughs> Hurtownia pomidorów, no dobra, nie wnikajmy. Yy, więc dobra. Yy, dzień dobry, ja przyjechałem jakoś odebrać paczkę dla Stanisława Nowaka. Za budynkiem na mnie, no dobrze, yy, w takim razie dziękuję, do widzenia. Kurde, otworzyłem sobie tak drzwi, ale może do widzenia, do widzenia. I czeka na mnie gdzieś tam za budynkiem paczka, więc muszę tam iść za budynek zobaczyć. I chyba widzę, bo tu coś jest. Yy, paczka dla Stanisława Nowaka od firmy H P Up. H P Up. Dobra, bierzemy ją w takim razie, pyk. A tu tabliczka jeszcze, kurde, dobra, weźmiemy tabliczkę, więc bieg, biegniemy. A akurat jest taka ciężka, więc mogę sobie w podskokach biec. Biorę pudło i jedziemy na farmę do Stanisława, w sensie na... do Stanisława! O, może tak. Teraz zajeżdżamy, stanę sobie tu gdzieś na boczku, pyk, pyk, pyk. Dobra, więc, o, dobra, Michał tam stoi, więc, dobra, Michał, jestem. Powiedział, że sprawdził, czy tam stan jest dobrze z, z kombajnami, no i wygląda na to, że jest wszystko dobrze, wszystko nie wypada, paliwo nie powinno wylatywać, więc dobrze, więc w takim, dobrze, w takim razie dobrze. A ten Stanisław jest? Jest, dobra, jest, jest, jest. Więc y, siema Stanisław. Przywiozłem tu paczkę, to jest ta paczka. Powiedział, żebym wziął łom i nią otworzył. No dobra, no a tylko gdzie jest łom? Gdzie jest łom? Gdzie jest łom? Gdzie jest łom? A, tu jest łom, dobra. Dobra, więc biorę łom w takim razie. I co? Otw- mam otwierać? No mam otworzyć. No i co jest? Co to jest? Tomato. A, tomato to są pomidory. Czyli dostał od firmy z pomidorami i pomidory. No fajnie, tylko ile tego tu jest, kurde. Czy po co ja to biorę? To jest wszystko twoje, Stanisław.
Bierz to, bo to wszystko jest twoje. Kazał mi dwa staki wziąć i Michałowi też, więc ja wziąłem dwa staki. Jezu, ale po co mi dwa staki pomidorów? Kazał mi wziąć, no to wezmę, może sprzedam, nie wiem, ale po co mi dwa staki pomidorów? Nie wiem, czy <laughs> najem się tymi dwoma stakami pomidorów, ale dobra. Tak, mamy już praktycznie wszystko. Mamy dwa kombajny, mamy paliwo, mamy tira, przywiozłem paczkę i brakuje nam pudeł, pustych pudeł, więc... Już poszukam, dobra, zróbmy tak, pyk, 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 pyk i teraz tak, pyk. Czy mogę dwa na raz wziąć? Nie, dobra, potrzebuję pustych pudeł, więc... Yy, czekaj, tu są z wodą, dobra. Może nie, czekaj, czekaj, czekaj. Tak, żebyśmy ten... Gdzieś będę ustawiać te pudła, pyk, pyk. Dobra, może tu będą puste pudła. Panowie, tu będą stały puste pudła, jakby co. Dobra, może tu są jakieś puste. O, tu są właśnie puste pudła. A nam się przydadzą puste pudła. Dobra, biorę to, biorę to, biorę to, biorę to. Dobra, oni tu stoją. Nie wiem po co i na co. Może żeby mi pomogli, ale dobra, nieważne. Dobra, puste kolejne. Pyk, pyk, pyk. Wiecie, będzie nam bardzo dużo tych pustych pudeł potrzebnych, bo, bo jednak wiecie, no ostatnio nam brakło. Na live to chyba było. Na live brakło pudeł. Musiałem, albo w ogóle nie było pudeł, więc... Więc lepiej ubezpieczyć się w pudła. Pyk, kolejne. Są jeszcze puste przy traktorze. Cztery wystarczą? Osiem wystarczy? Mam nadzieję, że wystarczy. Stanisław powiedział, że to na dzisiaj koniec i czeka nas wypłata. Więc poczekajcie chwilę, ja tylko odłożę te rzeczy. Paliwo tutaj wolniemy. A to jest moje... A, to wełnę w ogóle. Tabliczkę sobie... Dobra, tabliczkę sobie wezmę. Więc dobra, ile będzie dzisiaj? trzy tysiące standardowo, więc, więc trzy tysiące wlatuje na moje konto. Przez co mamy siedemnaście tysięcy dziewięćdziesiąt jeden złotych. Dzięki wielkie Sebastian. Co ja mam z tymi imionami dzisiaj? Mylą mi się, wszystko mi się pląta. Nie myślę po prostu. Więc na dzisiaj koniec, więc dzięki Stanisław i do jutra. Dobra, Michał, chodź. W takim razie jedziemy do domu. Dobra, w takim razie dojechałem do domu. Więc gaszę silnik. Gaszę silnik, pyk. I idę do domu. Dobra, co z tą tabliczką? Dobra, zosta... Nie no, nie mogę jej tak zostawić. Kurde, co zrobić z tą tabliczką? Teraz. Dobra, wstawiam ją na razie tu do garażu, niech se o tutaj wisi, a czemu by nie. Garaż się sam zamknie. Więc tak, dwa staki pomidorów. Po co mi to? Nie wiem. Yy, butelki tu. A i wełnę jeszcze mam, ale po co mi to wełna, to też nie wiem. To też muszę ją zanieść i tak do garażu. Pyk, zdejmuję z siebie. A, jeszcze muszę odłożyć te swoje itemy do Tego do szafki. No i wygląda na to, że to będzie... A, jeszcze plecak mam na plecach, więc wypadałoby go zdjąć. Więc ja kładę się spać i to będzie koniec dzisiejszego odcinka. Więc zostaw łapkę w górę i subskrypcję, jeżeli jeszcze tego nie robisz, bo jeszcze większość z was tego nie robi. Sorry, jeśli odcinek był długi. Kurde, co ja gadam. Sorry, jeżeli odcinek był krótki, ale ja go nagrywam ponad godzinę, więc jeśli będzie coś ciekawego, to będzie może trochę dłuższy, a jeśli nie, no to będzie krótki, więc przepraszam od, was, od razu was z góry, jeśli on będzie krótki. Mam nadzieję, że nie jest. I przypominam wam, w piątek nuta, nuta Kryser, nie powiem jaka nazwa, bo nie, nie poznacie jej do dnia premiery. No i co? Dzięki wam wielkie, wpadnijcie na Instagrama Kryser pięćdziesiąt pięć, taki fajny Instagram, oraz na serwer Discord Team Kryser. No i dzięki wam wielkie, zostawcie łapkę w górę, trzymajcie się, na razie, no i cześć!